Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym nauczamy o Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
We have a better covenant upon better promises, and we have a better relationship with God.
Mamy lepsze przymierze z lepszymi obietnicami i mamy lepszą relację z Bogiem.
All these things we strive for and work for and hope for and pray for, we already have those things because Jesus gave it all to us.
To wszystko, na co pracujemy, o co się staramy, o co mamy nadzieję i o co się modlimy, już to mamy, ponieważ Jezus już nam to dał.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on a subject that I've entitled A Better Way to Pray.
Kontynuuję dzisiaj nauczanie pod tytułem Lepszy sposób modlitwy.
We're talking about prayer, and I've got a book on this.
Mówimy o modlitwie i mam na ten temat książkę.
This is the Spanish version, Una Mejor Manera de Orar, something like that.
To hiszpańska wersja.
And I've also got it in English, and then I've got it in CD and DVD.
Mamy ją również po angielsku oraz na płytach CD i DVD.
And the first week, the first 4 days of this week, I took the approach that Jesus took in Matthew chapter 6 and taught about what prayer was not.
W pierwszym tygodniu, przez pierwsze 4 dni, podszedłem do tematu tak, jak Jezus w Ewangelii Mateusza, rozdział 6, kiedy nauczał o tym, czym modlitwa nie jest.
He started off in Matthew chapter 6, verse 5 by saying hypocrites love to pray.
W Ewangelii Mateusza, rozdział 6, werset 5 zaczął od słów: hipokryci uwielbiają się modlić.
And I've just been hitting some of the sacred cows concerning prayer, some of the traditions and doctrines of man that make the word of no effect.
Uderzam w święte krowy modlitwy, w niektóre z tradycji i ludzkich doktryn, które czynią słowo nieskutecznym.
And I tell you, there's a lot of people that never make it past my first little segment talking about what prayer is not.
Mówię ci, wielu ludzi nie przeszło przez pierwszy fragment, w którym mówię o tym, czym modlitwa nie jest.
They get so offended because I challenged, countered their religious traditions.
Zgorszyli się, ponieważ zakwestionowałem i sprzeciwiłem się ich religijnym tradycjom.
But as I said on one of my programs earlier this week, most people aren't experiencing a very effective prayer life.
Ale tak, jak powiedziałem już wcześniej, większość ludzi nie doświadcza efektywnego życia modlitewnego.
And if it's not working for you, why do you fight so hard to defend what isn't working?
A jeśli coś u ciebie nie działa, to dlaczego tak bardzo bronisz to, co nie działa?
You know, there is a better way to pray.
Istnieje lepszy sposób modlitwy.
I am not saying that I am perfect.
Nie twierdzę, że jestem doskonały, ciągle się uczę, ciągle przyjmuję wiedzę, ale mówię ci, wszystko, przeciwko czemu nauczam, sam kiedyś robiłem.
I'm still learning. I'm still receiving knowledge, but I'm telling you, everything I'm teaching against, I did at one time. And even though I loved God and I would see some results, I am getting better results now.
I chociaż kochałem Boga i widziałem jakieś rezultaty, teraz mam lepsze rezultaty.
And I believe I get better results in prayer than most people do.
Wierzę, że osiągam lepsze efekty w modlitwie niż większość ludzi.
I'm not saying that in a boastful way.
Nie przechwalam się, ale jestem za to wdzięczny.
I'm saying it in a grateful way that I have seen my own children, my own wife raised from the dead.
Widziałem, jak mój syn i moja żona wstali z martwych.
I have seen awesome miracles happen.
Widziałem wspaniałe cuda.
I see blind eyes open, deaf ears open.
Widziałem, jak otworzyły się ślepe oczy i głuche uszy.
You know, we're in the process of building an entire Bible college campus, and we have seen tens of millions of dollars supplied.
Jesteśmy w trakcie budowania kampusu szkoły biblijnej i dostaliśmy dziesiątki milionów dolarów.
I'm seeing people's lives change.
Widzę, jak zmienia się życie ludzi.
I'm just seeing results in every area.
Widzę rezultaty w każdej dziedzinie i chcę powiedzieć, że jeśli nie widzisz efektów, powinieneś chociaż rozważyć możliwość, że istnieje lepszy sposób modlitwy.
And what I'm saying is that if you aren't seeing results, well, then you ought to at least entertain the possibility that maybe there's a better way to pray. So I know that some of the things I've said in the first 4 days have really offended a lot of people because I go against the way your mama prayed, the way your great-grandmama prayed, and it's offensive and stuff.
Wiem, że to, co powiedziałem w ciągu pierwszych 4 dni, naprawdę zgorszyło wielu ludzi. Ponieważ wystąpiłem przeciwko temu, jak modliła się twoja mama, jak modliła się twoja prababcia i to cię gorszy, ale jeśli ta modlitwa dla ciebie nie działa, powinieneś chociaż otworzyć się na możliwość, że istnieje lepszy sposób modlitwy.
But I'm just saying that if it's not working for you, you ought to at least be open to the possibility that maybe there's a better way to pray.
To, o czym teraz będę mówić, położy fundament pod wszystkie inne rzeczy, które powiem o modlitwie.
So what I want to begin to talk about now is going to lay a foundation for all of the other things that I'm going to say about prayer. And basically, there is a huge difference between the way a New Testament believer prays and the way an Old Testament believer prayed.
Istnieje olbrzymia różnica pomiędzy tym, jak modli się nowotestamentowy wierzący, a jak modlił się starotestamentowy wierzący.
There's a huge difference.
To olbrzymia różnica. A większość ludzi nie robi tu wyraźnego rozróżnienia.
And most people don't really make a clear distinction. To most people,
Dla większości ludzi jedyna różnica między Starym i Nowym Testamentem to pusta kartka w Biblii.
the only difference between the Old and the New Covenant is one blank page in your Bible. And that's just about it.
I to tyle.
Most people look at it as all being one thing.
Większość ludzi patrzy na Biblię jak na całość.
And certainly all of these scriptures were given by God and they are profitable for our doctrine and reproof.
Oczywiście wszystkie te pisma zostały dane przez Boga i są one pożyteczne dla naszej nauki i do poprawiania, ale po tym, jak przyszedł Jezus, jest ogromna różnica między tym, jak teraz się modlimy i jak podchodzimy do Boga, a tym, jak robimy to w Starym Przymierzu.
But there is a huge difference after Jesus came and the way that we now pray and relate to God and the way it was done in the Old Covenant. And so much of what I see that is being done wrong in the area of prayer is because people don't make a distinction.
I z tego, co widzę, wiele błędów w dziedzinie modlitwy powstaje dlatego, że ludzie nie robią tego rozróżnienia.
They are praying the way that David prayed, the way that Moses prayed, the way that Elijah prayed.
Modlą się w sposób, w jaki modlił się Dawid, Mojżesz czy Eliasz, a to jest niewłaściwe. Czy twierdzą, że oni źle się modlili?
And these are wrong.
Nie, w ich czasach to było właściwe, ponieważ Jezus jeszcze nie przyszedł i nie utorował drogi do Ojca, ale teraz jest inaczej.
Am I saying that they were wrong? No, they were right at the time because Jesus hadn't come and hadn't made a way to the Father, and there is a difference now.
W tamtych czasach taka modlitwa była właściwa, ale teraz modlenie się w ten sposób jest niewłaściwe.
So it was appropriate for them at the time, but it's wrong for us to pray this way. Let me just take an example here out of one of David's prayers.
Pozwól, że posłużę się przykładem jednej z modlitw Dawida.
This is in Psalms chapter 51, and this is where he repented of his sin with Bathsheba.
Jest to Psalm 51, w którym Dawid opamiętuje się z grzechu z Batszebą.
And he not only committed adultery with Bathsheba, but he murdered Uriah, Bathsheba's husband, trying to cover up his adultery.
Dawid nie tylko dopuścił się cudzołóstwa z Batszebą, ale również zabił Uriasza, jej męża, próbując ukryć popełnione cudzołóstwo.
And so here's some things that David said in Psalms chapter 51.
Oto kilka rzeczy, które Dawid powiedział w Psalmie 51.
The subscript of this psalm says, to the chief musician, a psalm of David, when Nathan the prophet came unto him after he had gone into Bathsheba.
Przypis do tego psalmu mówi przewodnikowi chóru, psalm Dawida, gdy do niego przyszedł prorok Natan po tym, jak on wszedł do Batszeby.
And so this is his prayer, a prayer of repentance after his sin with Bathsheba.
To jego modlitwa, modlitwa opamiętania się po popełnieniu grzechu z Batszebą.
And he says in verse 1, have mercy upon me, O God, according to thy loving kindness, according to the multitude of thy tender mercies, blot out my transgressions.
W wersecie pierwszym mówi: zmiłuj się nade mną, Boże, według Twojego miłosierdzia, według Twojej wielkiej litości zgładź moje występki. Obmyj mnie zupełnie z mojej nieprawości i oczyść mnie z mego grzechu.
Wash me thoroughly from mine iniquity and cleanse me from my sin. For I acknowledge my transgression, and my sin is ever before me.
Uznaję bowiem moje występki, a mój grzech zawsze jest przede mną.
Against thee, thee only, have I sinned and done this evil in thy sight, that thou mayest be justified when thou speakest and clear when thou judgest.
Przeciw Tobie, Tobie samemu zgrzeszyłem i zło uczyniłem na Twoich oczach, abyś okazał się sprawiedliwy w swoich słowach i czysty w swoim sądzie. Oto zostałem zrodzony w nieprawości i w grzechu poczęła mnie moja matka.
Behold, I was shapen in iniquity, in sin did my mother conceive me.
Oto miłujesz prawdę wewnętrzną i w głębi serca dasz mi poznać mądrość.
Behold, thou desirest truth in the inward parts, and in the hidden part thou shalt make me to know wisdom.
Oczyść mnie hizopem, a będę oczyszczony.
Purge me with hyssop, and I shall be clean.
Jest to nawiązanie do Starego Testamentu, kiedy poświęcano ołtarz i składano ofiary, brano hizop.
This is a reference to in the Old Testament when they dedicated the altar and made They took hyssop, which was a plant, and they would dip it in blood, and then they would sprinkle it on the altar and on the person and things like this.
To taka roślina, moczono go w krwi i kropiono nią ołtarz i osobę.
And it was a way of applying the blood and making an atonement.
Był to sposób nanoszenia krwi i składania ofiary, więc o tym mówi Dawid.
So this is what he's saying. Purge me with hyssop, and I shall be clean.
Oczyść mnie hizopem, a będę oczyszczony.
Wash me, and I shall be whiter than snow.
Obmyj mnie, a stanę się bielszy od śniegu.
Make me to hear joy and gladness, that the bones which thou hast broken may rejoice.
Daj mi usłyszeć radość i wesele. Niech się rozradują kości, które skruszyłeś.
Hide thy face from my sins and blot out all mine iniquities.
Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zgładź wszystkie moje nieprawości.
And look at this in verse 10. These are the verses that I was really wanting to get to. He says, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me.
I spójrz na werset 10. Do tego fragmentu chciałem dotrzeć. Stwórz we mnie serce czyste, o Boże, i odnów we mnie ducha nieczystego.
Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me.
Nie odrzucaj mnie sprzed Twego oblicza i nie odbieraj mi swego Ducha Świętego.
Restore unto me the joy of my salvation, and uphold me with thy free spirit.
Przywróć mi radość Twego zbawienia i wesprzyj mnie duchem ochoczym.
Did you know that there is actually songs that are sung in the New Testament church today that I've heard that quote these verses?
Wiesz, że w dzisiejszym nowotestamentowym kościele śpiewa się piosenki, które cytują te wersety? Stwórz we mnie serce czyste, o Boże, nie odrzucaj mnie sprzed Twego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha.
Create in me a clean heart, O God. Cast me not away from thy presence. Take not thy Holy Spirit from me. Did you know it was completely appropriate for David to pray this because he was on the other side of the cross?
W przypadku Dawida taka modlitwa była bardzo na miejscu, ponieważ on żył po tamtej stronie krzyża.
The atonement for his sins had not been made yet, and all of the Old Testament sacrifices were only symbolic.
Ofiara za jego grzechy nie została jeszcze złożona, a wszystkie starotestamentowe ofiary były tylko symboliczne.
It says in Hebrews chapter 9 that the sacrifices, the Old Testament animal sacrifices, could never purge sin.
W liście do Hebrajczyków, rozdział 9, czytamy, że staretestamentowe ofiary ze zwierząt nigdy nie mogły zmyć grzechu, to było symboliczne.
It was only symbolic. It only covered up sin.
One jedynie zakrywały grzech, ale nigdy go nie zmyły.
It never purged it. And so it was appropriate for David to be praying this because Jesus had not died and had not forgiven his sins.
Taka modlitwa w przypadku Dawida była właściwa, ponieważ Jezus jeszcze nie umarł i nie przebaczył jego grzechów.
He was saved by looking forward to what Jesus would do.
Dawid był zbawiony przez oczekiwanie na to, co Jezus miał zrobić. My jesteśmy zbawieni przez patrzenie na to, co Jezus już zrobił.
We're saved by looking back to what Jesus has already done.
Dla niego ta modlitwa była właściwa, ale dla nas niestosowne jest mówienie: stwórz we mnie serce czyste, o Boże, i odnów we mnie ducha prawego.
And so it was appropriate for him, but it's inappropriate for us to say, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. The scripture says in Hebrews chapter 8 and other places, I could turn over there and show these to you, but when you get born again, you are given a new heart.
W liście do Hebrajczyków, rozdział 8 i w innych miejscach mógłbym ci je pokazać. Pismo mówi, że kiedy rodzisz się na nowo, dostajesz nowe serce.
God writes His law on your heart.
Bóg wypisuje swoje prawo na twoim sercu.
For a Christian to be praying, creating me a clean heart, is not appropriating what has already been done.
Chrześcijanin, który modli się stwórz we mnie serce czyste, nie przyjmuje tego, co już zostało mu dane.
Now, if you aren't saved, if you've never made Jesus Lord, it would be appropriate for you to pray that, but you have to pray specifically and receive Jesus, because that's the way that you get this clean heart and a new spirit on the inside of you.
Jeśli nie jesteś zbawiony, jeśli nigdy nie uczyniłeś Jezusa Panem, taka modlitwa jest dla ciebie właściwa, kiedy modlisz się, by przyjąć Jezusa, ponieważ właśnie w taki sposób dostajesz czyste serce i nowego ducha.
But if you're already a Christian, you should not be saying, create in me a clean heart.
Ale jeśli już jesteś chrześcijaninem, nie powinieneś mówić stwórz we mnie serce czyste.
You do have a clean heart. Even if you've gone out and sinned, it doesn't change your heart.
Ty masz czyste serce. Nawet jeśli zgrzeszyłeś, to nie zmienia twojego serca.
It doesn't change that spirit man on the inside.
To nie zmienia tego duchowego człowieka wewnątrz.
And then he says, cast me not away from your presence and take not thy Holy Spirit from me.
Dalej mówi, nie odrzucaj mnie sprzed twego oblicza i nie odbieraj mi swego Ducha Świętego.
I hear people pray this all the time. I hear them singing in this song.
W kółko słyszę, jak ludzie tak się modlą, jak śpiewają takie piosenki, jak mówią, o Boże, nie opuszczaj mnie.
I hear people say, oh, God, don't leave me. You know, you'll get into church and they'll say, oh, God, just go with us as we leave this place.
Wchodzisz do kościoła, a tam mówią, Boże, pójdź z nami, kiedy opuścimy to miejsce.
What a dumb prayer that is. I mean, we're talking about prayer, and I'm telling you that unless you begin to start having some faith and some understanding, your prayers are going to be ineffective, just the way that most people's prayers are.
Co za głupia modlitwa. Mówimy o modlitwie i mówię ci, że dopóki nie zaczniesz mieć wiary i zrozumienia, twoje modlitwy będą tak samo nieskuteczne jak modlitwy większości ludzi. A jednak modlimy się takimi modlitwami.
But we pray these prayers and say, oh, God, go with us as we leave this place.
Boże, pójdź z nami, kiedy stąd wyjdziemy.
When we enter into church, we say, oh, God, come and be with Us.
Kiedy wchodzimy do kościoła, mówimy, Boże, przyjdź i bądź z nami.
Those are stupid prayers.
To są głupie modlitwy.
How's God going to answer a prayer like this when He says, I'll never leave you nor forsake you.
Jak Bóg ma odpowiedzieć na takie modlitwy, skoro powiedział: nigdy cię nie porzucę ani cię nie opuszczę, jestem z tobą przez wszystkie dni aż do końca świata?
Lo, I'm with you even unto the end of the world? It says in Matthew chapter 18 that where two or three are gathered together, there I am in the midst.
W Ewangelii Mateusza, rozdział 18 czytamy, gdzie dwóch albo trzech jest zgromadzonych, tam jestem pośród nich.
It's talking about that there is a special manifest presence of God anytime His children get together.
Mowa jest tutaj o tym, że wyjątkowa Boża obecność objawia się zawsze, kiedy gromadzą się Boże dzieci.
He's promised that He will always do that, and yet we say, oh God, come and be with us.
Bóg obiecał, że zawsze tak będzie, a jednak modlimy się: Boże, przyjdź i bądź z nami.
Now that's just totally in disbelief, or either ignorance is the best way you can look at it, but in most places it's just disbelief.
To przejaw zupełnej niewiary. W najlepszym wypadku to z ignorancji, ale w większości jest to niewiara.
People say, well, I know that He said He'd never leave us.
Bo ludzie mówią, wiem, że Bóg powiedział, że nigdy nas nie opuści, że zawsze jest z nami, że będzie tam, gdzie zgromadzi się dwóch lub trzech.
He's always with us. He's going to be here when two or three are gathered together. I know it says that, but I don't feel it. I haven't seen anybody jump a pew.
Wiem, że tak jest napisane, ale ja tego nie czuję.
Nobody's screamed.
Nikt nie wyskoczył z ławki, nikt nie krzyczał, nikt nie upadł na podłogę.
Nobody's fallen on the floor. No goosebump has gone up and down my spine. And so since I can't see it or feel it, then I just don't believe it.
Nie dostałem gęsiej skórki, więc jeśli tego nie widzę albo nie czuję, to ja w to nie wierzę.
Oh God, come and be with us as we meet.
Boże, przyjdź i bądź z nami, kiedy się spotykamy, to modlitwa niewiary.
That's a prayer of unbelief. That's going to release bad things, not good things.
To uwolni złe rzeczy, a nie dobre.
You know, I go to a church
Chodzę do kościoła, w którym nie ze wszystkim się zgadzam, ale chodzę tam, ponieważ jest to duży kościół i mogę się w nim ukryć.
and I don't agree with everything that goes on, but I go there because it's a big church and I can hide. And anyway, this is one of the things that I really disagree with.
I to jest jedna z kwestii, z którą naprawdę się nie zgadzam.
They're always begging God to come and be with them when He promised that He would be there.
Zawsze błagają Boga, żeby przyszedł i z nimi był, a On obiecał, że będzie.
And there was one time that we were worshiping the Lord, and I tell you, the presence of God was powerful.
Pewnego razu uwielbialiśmy Pana, a Boża obecność była potężna.
I was just really enjoying the praise and worship.
Cieszyłem się uwielbieniem, wywyższaliśmy Boga i wydaje mi się, że inni ludzie też zaczęli czuć Bożą obecność.
We were glorifying God. And I guess other people began to feel the presence of God. And the person leading the praise and worship stood up and started saying, come, Lord, come, come.
Kiedy lider uwielbienia wstał i zaczął mówić: przyjdź, Panie, przyjdź, błagamy Cię, Boże, przyjdź.
Oh, we beg you to come. Oh, God. And he started pleading with God when the presence of God was already present and it was already manifest, and yet he was pleading and begging God to come.
Zaczął błagać Boga, kiedy Boża obecność już była obecna. Już się objawiła, a jednak on prosił i błagał Boga, żeby przyszedł.
And from my perspective, I don't know if everybody felt this way, but from my perspective, the presence of God that was already manifest just evaporated when he started begging God to come.
Z mojej perspektywy, nie wiem, czy wszyscy to poczuli, ale z mojej perspektywy Boża obecność, która już się objawiła, wyparowała, kiedy on zaczął błagać Boga, żeby przyszedł.
Now, I know that God didn't leave, but I'm saying His manifest presence, the anointing, left when he started getting into unbelief and praying an unscriptural prayer and begging God to come as if the word wasn't true.
Wiem, że Bóg nie odszedł, ale Jego manifestująca się obecność i namaszczenie odeszły, kiedy on w niewierze zaczął modlić się niebiblijną modlitwą i błagał Boga, żeby przyszedł tak, jakby słowo nie było prawdą.
I'm telling you, God never leaves us nor forsakes us.
Bóg nigdy nas nie porzuci ani nas nie opuści.
We don't have to ask Him to go with us.
Nie musimy Go prosić, żeby z nami poszedł.
We don't have to beg Him to come when we get together.
Nie musimy Go błagać, żeby się pojawił, kiedy się gromadzimy.
There is a difference between the way New Testament believers pray and the way Old Testament believers pray.
Istnieje różnica pomiędzy tym, jak modli się nowotestamentowy wierzący, a tym, jak modlił się starotestamentowy wierzący.
And when I get into talking about intercession and how we intercede for people, there is a huge difference between the way it was done in the Old Covenant and the way it's done in the New Covenant.
Kiedy mówię o wstawiennictwie i o tym, jak wstawiamy się za ludźmi, istnieje ogromna różnica pomiędzy tym, jak robiono to w Starym Przymierzu i jak robimy to w Nowym Przymierzu.
And here's one of the verses that really makes this very clear to me.
A oto jeden z wersetów, który wyraźnie mi to pokazuje.
In 1 Timothy chapter 2, verse 1, he says, I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty.
Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 2, werset 1. Zachęcam więc przede wszystkim, aby zanoszone były prośby, modlitwy, wstawiennictwa i dziękczynienia za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich sprawujących władzę, abyśmy mogli sprowadzić życie ciche i spokojne, z całą pobożnością i uczciwością.
For this is good and Acceptable in the sight of God our Savior, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth.
Jest to bowiem rzecz dobra i miła w oczach Boga, naszego Zbawiciela, który chce, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy.
And look at this in verse 5.
Werset 5.
For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus.
Jeden bowiem jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus.
This is a huge statement right here.
To wielkie stwierdzenie.
There is only one mediator between God and man.
Między Bogiem a ludźmi jest tylko jeden pośrednik.
A mediator is a person who arbitrates or stands in between two people or two parties that are opposed to each other and tries to bring them into reconciliation.
Pośrednik to osoba, która rozsądza lub staje pomiędzy dwójką ludzi lub dwiema stronami, które są w opozycji i stara się je ze sobą pogodzić.
Over in Galatians chapter 3, it talks about that the law was ordained by angels in the hand of a mediator, and it calls Moses a mediator.
W trzecim rozdziale listu do Galacjan czytamy, że prawo zostało ustanowione przez aniołów ręką pośrednika. I to uczyniło Mojżesza pośrednikiem. Mojżesz był tym, który stał pomiędzy Bogiem i ludźmi.
Moses was a person who stood between God and the people.
W 32 rozdziale Księgi Wyjścia możesz przeczytać o tym, że Bóg tak się rozgniewał na Izraelitów za to, że zrobili lanego cielca, że chciał ich wszystkich zabić.
Matter of fact, in the 32nd chapter, you can see where God got so angry because they had made this molten calf that he wanted to wipe out all the people, and he told Moses, I'm going to start over with you, and I'll take your descendants, and I'll make them a mighty nation.
Powiedział do Mojżesza: z tobą zacznę od początku, wezmę twoich potomków i uczynię ich potężnym narodem.
And Moses stood there and said, repent, O God.
A Mojżesz stanął i powiedział: Boże, opamiętaj się.
He told God
Mojżesz kazał się Bogu opamiętać.
to repent.
I niesamowite jest to, że w 32 rozdziale Księgi Wyjścia czytamy, że Bóg się opamiętał.
And the amazing thing is, in Exodus chapter 32, it says that God repented. Moses stood between an angry God who was mad at the people, and he interceded for the people and told God to repent, and God repented.
Mojżesz stanął przed rozgniewanym Bogiem, wściekłym na ludzi i wstawiał się za nimi i kazał się Bogu opamiętać. I Bóg się opamiętał, ale Mojżesz był pośrednikiem.
But he was a mediator. He was a person standing between two people who were opposed.
Był osobą, która stała pomiędzy dwiema sprzeciwiającymi się osobami.
In the New Testament, this says that there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus.
W Nowym Testamencie czytamy: jeden bowiem jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus.
Jesus is now our mediator.
Jezus jest teraz naszym pośrednikiem.
Jesus changed everything.
Jezus wszystko zmienił.
It was appropriate for Moses to pray the way he did.
To było właściwe dla Mojżesza, by modlił się tak, jak się modlił.
It was appropriate for David to pray the way he did because Jesus hadn't come.
Właściwe było dla Dawida, by modlił się tak, jak się modlił, ponieważ Jezus jeszcze nie przyszedł.
Man had not been reconciled unto God, and there was this division between God and man.
Ludzie nie byli pojednani z Bogiem i istniał podział między Bogiem i ludźmi.
And God needed people that would stand there and plead for the mercy of God.
Bóg potrzebował ludzi, którzy by stanęli i błagali o Boże miłosierdzie.
But when Jesus came, Jesus became the only mediator, and he ended all of that type of mediation.
Ale kiedy przyszedł Jezus, to On stał się jedynym pośrednikiem i zakończył taki rodzaj pośrednictwa.
For New Testament believers to plead with God not to leave them, to create in them a clean heart, to repent, not pour out His wrath, or as Abraham prayed and begged God not to destroy all of Sodom and Gomorrah if there were 50 righteous people and then 45 and 40, etc.
Kiedy nowotestamentowi wierzący błagają Boga, aby ich nie opuścił, aby stworzył w nich czyste serce, aby się opamiętał i nie wylewał swojego gniewu, lub jak modlił się Abraham i jak błagał Boga, aby nie niszczył Sodomy i Gomory, jeśli znajdzie się w niej 50 sprawiedliwych lub 45 lub 40.
For people to plead with God that way in the New Covenant is an insult to Jesus, because Jesus, when He came, He mediated between God and man perfectly, being a God-man.
Błaganie Boga to takie rzeczy w Nowym Przymierzu są obrazą dla Jezusa, ponieważ kiedy przyszedł Jezus, On doskonale pośredniczył między Bogiem a ludźmi. Jako Bóg i człowiek stał się doskonałym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi i załatwił tę sprawę na zawsze.
He was the perfect mediator between God and man, and He forever settled the issue.
On całkowicie zaspokoił Boży gniew W Ewangelii Jana, 12 rozdział, 32 werset czytamy, że Jezus stał się grzechem za nas.
He totally satisfied the wrath of God. In John chapter 12, verse 32, He became sin for us. He took all of God's judgment against us, drew it unto Himself, and now God's wrath has been satisfied through Jesus.
On wziął na siebie Boży sąd nad nami, przyciągnął go do siebie i teraz Boży gniew jest zaspokojony w Jezusie. Bóg już nie jest zły, nie jest wkurzony, nie wścieka się na nas, On nawet nie ma złego humoru.
God is no longer angry. He's not ticked off. He's not mad at us. He's not even in a bad mood.
Jezus całkowicie zaspokoił Boży gniew i karę, a teraz żyje, aby wstawiać się za nami.
Jesus has totally satisfied the wrath and the punishment of God, and He now ever lives to make intercession for us.
A kiedy próbujemy wstawiać się i prosić Boga, aby oddalił swój gniew i się opamiętał, kiedy błagamy Go, aby nas nie opuścił albo żeby przyszedł i z nami był, to w pewnym sensie odrzucamy pośrednictwo Pana Jezusa.
And if we try and intercede and ask God to turn from His fierce wrath and repent, if we beg Him not to leave us or to come and be with us and all this, we, in a sense, are denying the mediation of the Lord Jesus. This says it now, there is only one mediator.
Tutaj czytamy, że teraz jest tylko jeden pośrednik.
Moses was a mediator.
Mojżesz był pośrednikiem.
If Moses was still alive, and if Moses was interceding and trying to pray for people the way he did back in Exodus chapter 32, Moses would be rebuked.
Gdyby Mojżesz nadal żył i gdyby się wstawiał i próbował modlić się o ludzi tak, jak robił to w 32 rozdziale Księgi Wyjścia, zostałby zgromiony.
He would be rebuked for being Antichrist.
Zostałby zgromiony za bycie antychrystem.
Now that Christ has come and that Christ has paid the price, it is wrong for us to pray the way people prayed in the Old Testament because Jesus has made a difference.
Teraz, kiedy przyszedł Jezus i potem jak Chrystus zapłacił cenę, niewłaściwe jest, kiedy modlimy się tak, jak modlono się w Starym Testamencie, ponieważ Jezus to zmienił.
He satisfied the wrath of God.
On zaspokoił Boży gniew.
He's poured out the grace of God.
On wylał Bożą łaskę.
It says in Titus chapter 2, verse 11, that the grace of God that brings salvation has appeared unto all men.
W liście do Tytusa, 2 rozdział, 11 werset czytamy: objawiła się bowiem łaska Boga niosąca zbawienie wszystkim ludziom.
And John chapter 1 says that the law came through Moses, but grace and truth came through Jesus, that He was full of grace, and of His grace have all we received.
Ewangelia Jana, rozdział 1 mówi: prawo bowiem zostało dane przez Mojżesza, a łaska i prawda przyszły przez Jezusa. On był pełen łaski, a z Jego pełni my wszyscy otrzymaliśmy.
Jesus forever satisfied those things.
Jezus na zawsze zaspokoił to wszystko.
And now if we try and pray and approach God the way people did under the Old Testament, we are anti-Christ.
Teraz, kiedy się modlimy i próbujemy podchodzić do Boga tak, jak robiono to w Starym Testamencie, jesteśmy antychrystami.
We are against Christ.
Występujemy przeciwko Chrystusowi.
I'm not saying that you are of the devil.
Nie mówię, że jesteś od diabła, ale taka postawa sprzeciwia się temu, co zrobił Chrystus.
I'm saying that that attitude is against what Christ has done. And sadly, the body of Christ does not fully comprehend that Jesus made us accepted with God.
I niestety ciało Chrystusa nie w pełni pojmuje, że w Jezusie zostaliśmy przyjęci przez Boga.
They think that we still have to plead and we have to make ourselves accepted with God based on our own performance.
Ludzie myślą, że nadal musimy błagać i w oparciu o nasze uczynki sprawdzić, że Bóg nas przyjmie.
That's anti-Christ. It's against the work of Christ.
To przeciwko Chrystusowi, to sprzeciwia się dziełu Chrystusa.
And much of what is taught about prayer in the church today is anti-Christ.
Dzisiaj większość z tego, czego naucza się w Kościele o modlitwie, występuje przeciwko Chrystusowi.
We are taught that we have to plead with God and beg God to pour out His Spirit.
Uczy się nas, że musimy prosić i błagać Boga, żeby wylał swojego ducha, że musimy Go motywować do zbawiania ludzi, że musimy się za nimi wstawiać i stać się w wyłomie.
And we have to get God motivated to save people, and we have to intercede and stand in the gap for them. I'm telling you, Jesus did this stuff.
Mówię ci, Jezus to zrobił. Istnieje właściwy sposób modlenia się i wstawiennictwa, ale nie jest to sposób, w jaki robi to dzisiaj ciało Chrystusa.
There is a right way to pray and intercede, but it is not the way that it is being done in the body of Christ today. And I'm going to get into this in more details, talking specifically about intercession.
Zagłębię się w szczegóły, kiedy będę mówił konkretnie o wstawiennictwie, ale sednem sprawy jest ten werset, który mówi, że Jezus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi.
But the bottom line is what it's talking about right here, that Jesus is the only mediator between God and man.
And so we do not have to take that responsibility.
My nie musimy brać na siebie tej odpowiedzialności.
Matter of fact, if we take the responsibility and try and somehow or another get God to move and try and make God do something, then we are undermining what Jesus has done.
Tak naprawdę, kiedy bierzemy na siebie tę odpowiedzialność i próbujemy nakłonić Boga, żeby się poruszał, żeby coś zrobił, podważamy to, co zrobił Jezus.
Jesus has forever won the favor of God for us.
Jezus na zawsze zdobył dla nas Bożą przychylność.
He has put us, He has reconciled us, is what it says over in 2 Corinthians chapter 5, verse 19.
On nas pojednał, o czym mówi drugi list do Koryntian, 5 rozdział, 19 werset.
He's made us friendly with God. He's brought us into harmony.
On uczynił nas przyjaciółmi Boga, On pogodził nas z Bogiem.
Jesus did all that for us. And anytime you think that you have to do something to make yourself acceptable to God, you have to do something to make God pleased with you.
Jezus zrobił to wszystko za nas, więc za każdym razem, kiedy myślisz, że musisz coś zrobić, żeby być do przyjęcia dla Boga, że to ty musisz coś zrobić, żeby Bóg był z ciebie zadowolony, że to ty musisz się wstawiać, żeby ktoś coś dostał, że to ty musisz złapać się Boga, że to ty musisz Boga zmusić, to sprzeciwiasz się Jezusowi.
You have to intercede to get this person to receive, to get this done. You've got to grab hold of God. You've got to make God do something. Then you are standing against Jesus. There are examples of people doing those very things in the Old Testament, but that's because Jesus hadn't come.
W Starym Testamencie są przykłady osób, które to robiły, ale to dlatego, że Jezus jeszcze nie przyszedł.
We hadn't been reconciled unto God.
Nie byliśmy jeszcze pojednani z Bogiem, istniało oddzielenie i potrzebowaliśmy pośredników, aby stali między nami a Bogiem.
There was this separation, and we needed mediators to stand between us and God. But in the New Testament, Jesus has ended all of that type of mediation.
Ale w Nowym Testamencie Jezus zakończył tego typu wstawiennictwo. Teraz On jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi.
He is now the one mediator between God and man, and the Scripture says He ever lives to make intercession for us.
Pismo mówi, że On zawsze żyje, aby wstawiać się za nami.
Jesus has won the favor of God.
Jezus zdobył Bożą przychylność, a teraz my, jako nowotestamentowi wierzący, mamy odpoczywać w tym, co Jezus już zrobił, zamiast starać się ponownie zrobić to, co Jezus już zrobił, próbować do tego coś dodać.
And now, as a New Testament believer, we need to rest in what Jesus has already done instead of trying to redo what Jesus has already done, somehow or another to add to what Jesus has done.
Nie możesz nic do tego dodać.
You can't add to it.
W momencie, w którym starasz się dodać do tego swoje starania, kiedy próbujesz poruszyć Boga, wszystko zanieczyszczasz.
The moment you start trying to add your effort in there and you do something to make God move, then you have just polluted the whole thing. It's either total faith in what Jesus did for us, and that's what gains us acceptance with God, or the moment you start trying to add to it, and of course it takes Jesus, but you also have to be holy, you also have to pray, you also have to make something happen.
Albo całkowicie wierzysz w to, co zrobił dla nas Jezus i to czyni nas zaakceptowanymi przez Boga, albo próbujesz coś do tego dodać. Oczywiście potrzebujesz Jezusa, ale ty też musisz być święty, musisz się modlić, musisz coś zrobić.
The moment you start doing that, you have corrupted and polluted the entire thing.
W chwili, w której zaczynasz to robić, zaczynasz wszystko niszczyć i zanieczyszczać.
Jesus plus nothing except your faith in Him and what He did equals everything.
Jezus plus nic, z wyjątkiem twojej wiary w Niego i to, co zrobił, równa się wszystko, ale Jezus plus cokolwiek równa się nic.
But Jesus plus anything equals nothing. The moment you start adding your effort, your goodness to what Jesus has done, you corrupt the whole thing.
W momencie, w którym zaczynasz dodawać swoje wysiłki i swoją dobroć do tego, co zrobił Jezus, wszystko zniszczyłeś. To potężne słowa.
Man, those are powerful, powerful statements. And I'm telling you, this is a attitude, a truth here that most people do not understand.
To prawda, której większość ludzi nie rozumie i dlatego nie modlą się nowotestamentowymi modlitwami.
And because of it, they aren't praying New Testament prayers. They aren't going through Jesus, the only mediator between God and man.
Nie przychodzą przez Jezusa, jedynego pośrednika między Bogiem a ludźmi.
They are really trusting their own goodness, their own holiness, and that's the very thing that makes your prayers ineffective.
Tak naprawdę polegają na własnej dobroci, na własnej świętości i to czyni twoje modlitwy nieskutecznymi.
Once you understand that Jesus has totally satisfied the demands of God, and there is nothing left to do except just believe and receive, or doubt and do without.
Kiedy zrozumiesz, że Jezus całkowicie zaspokoił Boże wymagania, nie pozostało nic poza uwierzeniem i przyjęciem albo zwątpieniem i odrzuceniem.
It's just whether you receive or not. You don't make God do anything.
Albo to przyjmiesz, albo nie. Ty do niczego Boga nie nakłaniasz.
You don't make Him heal. You don't make Him provide finances.
Nie sprawiasz, że On uzdrawia, nie sprawiasz, że On zapewnia finanse.
Your prayers don't make God do anything.
Twoje modlitwy do niczego Boga nie skłaniają.
Jesus is that mediator. He's the one that stood there and arbitrated with God.
Jezus jest tym pośrednikiem. To On zajął miejsce i rozstrzygnął sprawę z Bogiem.
And unless you understand this, if you have this mindset, this Old Testament mindset, that you're going to go in and grab hold of the horns of the altar and shake it until God comes out, you are going to make God pour out His power.
Dopóki tego nie zrozumiesz, jeśli masz to starotestamentowe myślenie, to że złapiesz się rogów ołtarza i będziesz nim potrząsał, dopóki nie pojawi się Bóg, że to ty sprawisz, że Bóg wyleje swoją moc, że to ty go do czegoś zmusisz.
You are going to force God to do something. If you have that mindset, I say this in love, but you are anti-Christ.
Jeśli tak myślisz, mówię to w miłości, ale jesteś antychrystem.
You are against what Jesus has done.
Sprzeciwiasz się temu, co zrobił Jezus.
There's only one mediator between God and man, and it's not you.
Jest tylko jeden pośrednik między Bogiem a ludźmi i ty nim nie jesteś.
It's Jesus.
Jest nim Jezus.
And so we have to approach God the Father 100% on the basis of what Jesus has done and not your goodness, not your intercession for somebody else.
Musisz podchodzić do Boga Ojca opierając się w 100% na tym, co zrobił Jezus, a nie w oparciu o twoją dobroć czy o twoje wstawiennictwo za kogoś.
God is more prone to answer your prayers than you are to have them answered.
Bóg bardziej chce odpowiedzieć na twoje modlitwy, niż ty tego chcesz.
He already has done His part.
On już zrobił swoją część, On już wszystko zapewnił, On chce, byś prosperował.
He supplied everything. He wants to prosper you. It's not a matter of begging, pleading with God, twisting God's arm and making something happen.
To nie kwestia twojego błagania i proszenia Boga, wykręcania Jego ręki i sprawiania, żeby coś się zadziało.
It's a matter of learning how to rest in what Jesus has already done.
To kwestia nauczenia się i odpoczywania w tym, co Jezus już zrobił. Nauczanie Andrew, Lepszy sposób modlitwy, jest dostępne w języku polskim jako książka oraz w formie audiobooka. Są one dostępne poprzez stronę www.awmpolska.com. Na tej stronie znajdziesz jeszcze wiele innych nauczań Andrew. Zapraszamy!